Hej, chciałbym wam dzisiaj w tym odcinku pokazać Minecrafta. Minecrafta, którego gimnazjaliści nie znają. Czyli dosyć dawnego chyba. <laughs> No właśnie, Minecraft Alpha. Minecraft, którego, jak to się mówi, gimnazjaliści nie znają. Był bardzo fajnym Minecraftem, stwórzmy sobie tu nowy świat. To jest stara alfa jeszcze przed chyba Halloween Update. Więc takiego na pewno gimnazjaliści nie znają. To na pewno, jak widzicie, alfa 1.2.0, podłoga 02. O, to już chyba było po Halloweenowym update'cie. Tu już widzicie, jest ten nowy kolor trawy. Kurczę, już nawet nie pamiętam. Halloween update to chyba tak, to jest już po Halloweenowym update'cie. Halloweenowy update to był update, w którym doszedł do gry Nether. No, Nether to już chyba gimnazjaliści znają, prawda? Albo i nie. Chociaż kto wie. No, jak widać, stary dobry Minecraft. Dobry, może dobra, może nie taki dobry, bo na pewno stary. Ta wersja ma już blisko 7 lat. Coś koło tego myślę. Tak, grubo ponad 7. Dlaczego ten Minecraft nie jest stary, ale niedobry? Zobaczcie, na przykład ekwipunek nie mam tak jak pod Edge, ale pod I, ale to jest pierdółka, bo wiadomo, to można zmienić. Nie mogę sobie od razu wszystkich przedmiotów przerzucić do paska szybkiego wyboru. Czekajcie, sobie to zmienię chyba na E. To wygodniej jest. Shift po prostu nie działa. O, nie mogę tutaj sobie tak przesuwać, muszę po kolei klikać. No naprawdę. Ja bym się nie odnalazł w tej wersji, dodatkowo nie mam tu sprintu, zobaczcie. To było okropne, ale na pewno ta wersja Minecrafta miała jakiś tam swój urok. No naprawdę ciekawe doświadczenie, grając normalnie na najnowszej wersji Minecrafta, teraz sobie pograć na starej, dobrej alfie. Czemu ja mówię dobrej? Przecież to jest ohydne. O, znaczy, może nie tyle ohydne, ale to jest... Ach. Jak ktoś się już przyzwyczai do wersji powyżej 1.0, to sobie ciężko będzie tutaj radził. Chociaż co by nie mówić, ta wersja miała swój taki klimacik, zobaczcie, stary wygląd kobla. Wow. No, to wszystko miało swój ciekawy klimacik, taki klimatyczny. <laughs> No jakby to co by tu nie mówić, stary Minecraft. Na tej wersji kiedyś grałem, dużo kiedyś grałem. Mimo że była już wtedy beta, ja miałem taki stary komputer, to był jeszcze netbook Acer, jakiś stary, który gdzieś mam w czeluściach moich szuflad, którego z przyjemnością kiedyś rozwalę. Złe wspomnienia. Grałem tam chyba w 13 FPS-ach na Tiny.
Czy na tej najniższej odległości renderowania, ale jakoś się grało. Wykopałem właściwie tam nie pod wodą, podziemną wielką kopułę 80 na 80. Stworzyłem tam niejedną bazę, ale o komforcie grania nie ma co mówić, gdyż takowego na pewno nie było. To była udręka. Ale właśnie to chyba było na tej wersji Minecrafta, co teraz gram, chociaż pewien nie jestem. Na pewno to była jakaś alfa. Na pewno był Nether. Dlaczego nie grałem wtedy na nowszej wersji, niby beta? Bo na beta mi nie chodziło w ogóle. Się nie odpalała nawet gra. Co było dziwne, to na pewno było dziwne, ale grałem tak na tej wersji alfa aż do wyjścia wersji 1.1. Czy tam, nie, 1.1 jeszcze nie było. Wow, ten system zrzucania wełny z owcy. Nie było 1.1, było to krótko przed update'em. Czyli wziąłem sobie force update do 1.0. Właściwie to była ciekawa historia, bo sobie grałem pewnego wieczorku w tego Minecrafta, a mój wtedy dwuletni brat, nie wiem jakim cudem kliknął mi force update, bo miałem launcher odpalony. Nie wiem jakim cudem mu się to udało, ale to zrobił. Ja nie chciałem tego robić, gdyż wiedziałem, że wtedy już na becie mi muliło, więc i na najnowszej wersji pewnie by mi muliło, przynajmniej takie miałem, tak myślałem. I co się okazało? Minecraft się włączył na 1.0, ja nigdy tego dnia chyba nie zapomnę. Tak się ucieszyłem. No i reszta wieczoru została spędzona na odkrywaniu nowych rzeczy, które doszły w jej 1.0, czyli szukaniu twierdzy, które jak się okazało już się nie generuje na świecie, który został stworzony na Alfie i na którym dużo grałem. Ale naprawdę to było, kurczę, to tak jakby nie przeszkadzało mi nawet wtedy chyba te 15 FPS-ów, bo mi wtedy pamiętam 2 FPS-y więcej wzrosło z 13 do 15 i grałem i byłem szczęśliwy, wtedy się o tym nie myślała. Dzisiaj spadnie mi poniżej 60, komputer do wyrzucenia. <laughs> Ale to były też inne czasy pod względem takim, że człowiek inaczej mentalnie na to patrzał. Ja miałem w 2000, to był 11 rok? No na pewno, bo w listopadzie wyszła 1.0, więc no ja miałem wtedy 13 lat około. Wtedy się człowiek z takich rzeczy cieszył. Dzisiaj trochę więcej, 19 na korku. No i to też inaczej. No wiecie, dziecku wystarczy byle działało. Nieważne jak byle działało. I wtedy się człowiek tym Minecraftem cieszył. I zobaczcie, gram w tą grę do dziś. Czasem dłuższa przerwa, czasem krótsza, ale jak widać udało mi się. Tyle lat, blisko, ponad 6 minęło. A ja nadal w Minecrafta gram. A zaczynałem na tej alfie. Wow. Czyli tak naprawdę granie na becie mnie ominęło. Heh. Tak więc no mówienie, że zaczynałem od alfy jest trochę i prawdziwe, i nie, bo z jednej strony zaczynałem od alfy faktycznie, bo grałem na alfie przez długi czas, ale wtedy już była beta, więc to jest też mylne. Jeżeli powiem, że zaczynam od alfy, to byłoby mylne stwierdzenie i w drugą stronę. Gdybym powiedział, że zaczynałem od bety, bo wtedy była chyba beta 1.3, jak pierwszy raz odpaliłem sobie Minecrafta na alfie, to jakbym powiedział, że od bety zaczynałem, to też nie byłoby w 100% poprawna odpowiedź, bo nie grałem na becie. Taka dygresja lekka.
Powiedzmy, że grałem na Alfie. Ale zobaczcie, jakie te światy były puste. Jedynie pustynia, jakieś polany. Żadnych innych drzew. Kaktusy, właśnie, zobaczcie te kaktusy, jakie one były wielkie. To już, wiecie, teraz jak mamy kaktusa, to... O, to już były, nie były jednym blokiem, ale zobaczcie, jak ja je zniszczę, jakie one wielkie są jako item. Wow, <laughs> teraz są o połowę mniejsze co najmniej. No. Wtedy to było. I te moby, które zawsze jak chodziły, to podskakiwały. One nie chodzą normalnie. Zobaczcie, nawet kurczaki jak podskakują. O, chodzi, ale podskakuje za chwilę. Creeper jak fajnie kiedyś czasem podchodzi, tak skacze jak małpa na gumie. <laughs> Tutaj mamy króweczki. Patrzcie, wszystkie moby podskakują. Kurczę, mam przyzwyczajony do systemu bicia z 1.9. Tego nowego. Właśnie, no tutaj krowy na pewno nie dropiły jeszcze mięsa, bo mięso doszło bodajże w 1.8 beta. Dobra, dawaj, dawaj skórę. No, mamy dwie skóry. Wtedy też nie było jeszcze tych itemków w 3D. Zawsze się obracały do nas. Teraz już są. Jaka pora dnia? O, będzie się robił zaraz wieczór. Więc jeszcze spotkamy może jakiegoś moba ciekawego, creepera czy coś. W ogóle czekajcie. Pamiętacie jak, jeżeli nie pamiętacie, to wam powiem. Na Alfie strasznie ciężko się zdobywało glinę. Właśnie w takich miejscach jak tutaj, czyli takich jakby lekkich wybrzeżach, się gdzieś tutaj gliny czasem generowały. Rzadko, ale jednak. Jak to powiedział kiedyś JJ Joker, glina cenniejsza niż złoto. Ja powiem więcej. Glina cenniejsza niż cokolwiek, bo chyba naprawdę łatwiej było już diamenty znaleźć w kopalni niż glinę na normalnym świecie. No zobaczcie, nie ma. Naprawdę znaleźć glinę. Tam jest na pewno stone. To nie jest to, czego szukamy. Kurczę, ja bym sobie nie poradził teraz chyba grając tak normalnie na Alfie. Strasznie mi tego sprintu brakuje. Ja co chwilę wciskam kontrol, bo wiecie, mam w Minecrafcie normalnie od chyba bodajże wersji 1.8. Nie jestem pewien, ale chyba tak, chyba... O, jest glina. Chyba od wersji 1.8 mamy zbindowany sprint pod kontrol. Cały czas ten kontrol sobie wciskam. Nie da się. Patrzcie, się nie da. Tu mamy glinę, kurde. Glina cenniejsza niż złoto. Kto pamięta? Piszcie w komentarzach. Stary, dobry JJ Joker. Kurde. Wow, jedna glina, jestem bogaty. <laughs> Mówiłem, że to jest okropne. Ta glina. Łe. Czemu te chmury mają taki dziwny kształt? To coś, nie wiem, może w ustawieniach graficznych się zmienia. Fast. Dobra, nie będzie fast. Lepiej, ładniej to wygląda, przynajmniej te chmury mnie nie denerwują. O, kto oglądał 5 rzeczy, które zostały usunięte z Minecraft, ten wie. Róża. Patrzcie, to jest dobra róża. Stara, dobra róża, której już nie ma z nami. Jest, ale w formie dwukratkowego krzaka oraz jest mak. Mak, mak, tak. Mak, mak. Mak, mak, Donald.
<laughs> No jak widzicie, tak się kiedyś grało w Minecrafta. Oto jest Minecraft, którego gimnazjaliści nie znają. A powinni, bo tutaj jest kawał historii, dla wielu ogromna ilość wspomnień. Nawet dla mnie, mimo że jeszcze nie grałem Minecrafta, kiedy ta wersja była oficjalnie najnowsza, ale na Alfie grałem swojego czasu bardzo, bardzo dużo, więc epizod z Alfą mam zaliczony, więc mogę powiedzieć, że grałem w tych ciężkich, survivalowych, dosłownie i w przenośni warunkach w Minecrafcie. O, jaskinia. I stare dźwięki obrażeń. Patrzcie, jak ciemno jest. I te dźwięki jaskiń, ja pierniczę. Wtedy nie można było sobie zwiększyć jasności bez pochodni, to w jaskini się nawet nie pokazuj. Kurde, patrzcie, no, nic nie ma. Ani węgla, ani nic, ale jest żelazo. Nic nie widać, naprawdę. Na nagraniach jeszcze gorzej jest, więc musicie mi uwierzyć, że nawet jeżeli ja nie widzę normalnie grając, to naprawdę jest ciemno. Uhu, błędy generatora. Do dziś, po 6 latach nadal takie coś się pojawia. Może nadchodząca wersja 1.13 trochę to naprawi. Dobra, uwielbiam to. O, właśnie, chciałem wam pokazać. Zobaczcie, jak się tak nie robi właśnie stopniowo, tylko tak nagle się co chwilę coraz ciemniej robi. To było piękne, to było tak klimatyczne. Ja pierniczę, patrzcie. Wow. Hehe. To było wspaniałe. Zobaczcie, to nawet widać, jak ten cień jakby tak leci, tak frrrr. To jest takie klimatyczne, jak ja kochałem te zachody i wschody słońca w Minecrafcie. I tutaj nie było łóżek, że możemy się przekimać. Czekaliśmy gdzieś w jemiance, jak byliśmy na podróży albo w domku. Wtedy to się budowało na spawnie, przynajmniej ja się zawsze budowałem blisko spawnu. Tak jest. Nie było łatwo. Dobrze, moi kochani, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał. Oto jest Minecraft Alpha, czyli gra Minecraft, którego gimnazjaliści nie znają. Ale mam nadzieję, że dzięki temu filmowi poznają. Patrzcie, te gwiazdy, one zupełnie inaczej wyglądały niż teraz. Świetne. Trzymajcie się. I mam nadzieję do usłyszenia w kolejnych moich materiałach. Cześć!